Dziewczynki, chodźcie na chwilę. Idziemy. Chodź, Laura. Dziewczynki, mam dla was paczkę ubrań. O, dziękujemy. Ale fajne. Ja chcę te. Czarne. No dobrze. Córeczko, chyba za dużo się naoglądałaś Wednesday. Nie, ja taka jestem od urodzenia, matko. A, no tak. A, no tak, przecież. Ach. Jeszcze jakieś wybierasz, Aniu? Poproszę te. Dobrze, a wy dziewczynki? Laura, Rosalia? Ja bym chciała te. Ej, nie chcę te. No to ty. Oj, ale ładne. A ja bym chciała te w takim razie i jeszcze... Ja bym jeszcze chciała te. A ja te. Zanieście sobie je do pokoju. No a te z tatą będą nasze piżamki takie. No. Dobrze, to zanieście. Dobra. Moje pierwsze ubrania, idę je przymierzyć. Ale ja pięknie w tym wyglądam. W sumie jak we wszystkim. Oj. Dobra, a ja też może coś ubiorę teraz z tego. Nie, ja zostanę przy moim ubraniu. Ej, Rosalia, dzisiaj masz kółko teatralne? Mam. Dobra, mama będzie nas musiała nas to wszystko zawieść. Idę tylko przymierzyć moim manekinom te ubrania. Trochę tą sukienkę bym chciała zmienić. Tutaj trzeba doszyć jeszcze jedną kokardkę. Dobra. Mamo, tak Rosalia? Zaniesiesz mnie potem na kółko teatralne? Dobrze. Igor! Co? Co, mamo? Posprzątaj swój pokój. A czemu? Przecież mam czysto. Wcale nie masz czysto w pokoju. Ale posprzątaj. Mnie to nie interesuje. Zobacz sobie, jaki masz bałagan w pokoju.
Chodź, zobacz. Ale o czym ty gadasz, mamo? Przecież tu jest pięknie. Au! No właśnie. Okej, jeszcze szafka otwarta. Okej, to moje autka. Gdzie jest moje trzecie autko? A ja nie wiem, jakbyś pilnował swoich rzeczy, to byś wiedział. Ech. Piłka. Poskładaj ubrania. Mamo, no mam 4 latka, czemu ode mnie tyle wymagasz? A nie wiem. No bo już jesteś duży. Dobra, idę się ubrać. Idę się wykąpać. Ej, Igor! Co? Co znowu? Mam posprzątać łazienkę? Nie, znalazłam twoje trzecie autko. Gdzie było? W wannie. O, dziękuję ci, mamo. Dobra, teraz się pobawię tymi autkami. Ale je posprzątaj potem. Dobra! Gdzie jest mój ręcznik? No dobra. Wyciągnę moje wszystkie autka. Brum, brum, brum. Pip, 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 brum, brum. Dobra, odłożę już, żeby się mama znowu nie czepiała, że muszę wszystko posprzątać, bo mi się nie chce tego wszystkiego sprzątać. Rosalia? Co? Chodź ze mną na kółko teatralne już. Dobra. Ty, Max, możesz przypilnować reszty dzieci? Pobawić się z Igorem. No dobra. Igor, pobawimy się? Tak! Tak, tato! No dobrze. Wy, dziewczynki, Ania, Laura, co? Jadę z Rosalią na kółko teatralne. Możecie być grzeczne? Tak, tak, mam, tak, matko. Porobimy coś razem, Laura? No dobra, a co? Co robimy? No nie bądź taka znowu szalona. Nie wiem. Może pomalujemy obrazy? Fajny pomysł, spoko pomysł. A masz jakiś taki? No bo ja przecież namalowałam te moje obrazy. Dobra, idziemy na kółko z tobą. To tutaj chyba Rozalka jest. O, to super. To już możesz iść. No dobra. Okej, idę, to może poznam jakichś kolegów fajnych. Dzień dobry. Dzień dobry! Ale postawa.
O, dzień dobry, dzień dobry, dobrze. Ja tutaj idę, no. Zapisałam się na kółko teatralne. O, to dobrze. To fajnie. Tam masz jakieś maski, możesz potem wziąć do domu. Hej, jestem Rosalia. Ja Gabi. Też tak bardzo lubisz teatr? Tak, bardzo lubię występować na scenie. Dobrze. Przebierzcie się, dzisiejsze zadanie, uwaga, słuchać. Przebierzcie się za swoją ulubioną postać z czegoś tam. No dobrze. Ja bym się chciała przebrać za taką... Za takiego wojownika jednorożca. O, jest jego ubranie. Fajnie, fajnie. Fajnie. A ja się przebiorę może za... A tego ptaka, kojarzysz taką bajkę? A, no kojarzę, no. Dobra, chyba nie miał bereta, to mogę go odłożyć sobie. Ubranie do niego muszę jakieś znaleźć. Fajne. No, może być te... Gotowe? Gotowe! Dobrze. To chodźcie. No okej. Gdzie się będzie działa akcja waszego filmu? W kosmosie. Dobra. W kosmosie. <clears throat> Ale tutaj fajnie. Dobra, tutaj macie scenariusz, dziewczyny. Scenariusz. Scenariusz łapcie. Dobra, twoja rola, Rosalia. O nie, pogubiłam się w tym kosmosie. Co ja mam tutaj zrobić? O, czy to wojownik jednorożec? Tak, to ja z całą pewnością. Ja cię Cięcie! Znaczy cięcie, sorry. Nie, nie jesteśmy na filmie. Stop! Gabi. Gabi, trochę musisz emocji wyrażać przy tym. Trochę emocji, tak jak Rosalia. Co mi możesz poradzić? Brawo, Rosalia, brawo. Dobra. Mogę zanieść cię na księżyc, gdzie wszyscy mieszkamy. Gabi, emocje. I nie mów ciągle takim jednym tonem dziwnym.
O co temu panu chodzi? Ty wiesz? Ty jesteś moją przyjaciółką, to byś mi tak nie powiedziała. Sorry, ja bym ci tak powiedziała, no bo jednak nie mów tak ciągle tym samym jakby tonem, nie o to chodzi jakby tych teatralnych. Dobra. 2 godziny później. Dobra, już skończyliśmy. Proszę oddać kostiumy i no wszystko. Dobrze. Tu jest moja koszulka. To jest moja sukienka, mój beret. Proszę oddać scenariusz. Dzięki. Dobra, i opaska. Widzimy się za tydzień, Rosalia. Pa, Gabi. O nie! Oj. Sorry, Rosalia. Spoko. O, cześć, mamo. Cześć, Rosalia. Idziemy już do domu. Dobra. Nie no, ludzie. Zęby myć, w piżamy się przebrać. Nie no, no 21 chyba jest. Jest już noc, a wy jeszcze nie przebrani. Wy jeszcze nie śpicie. Proszę już bardzo spać, dziewczyny. Proszę się przebrać. No dobra. Ale mama jest ostra. No. Faktycznie, matka jest naprawdę... Ja nie wiem, co ubrać. Ja nie wiem, co ubrać do spania. To mam do spania ubrać? Ubiorę to. Uf, trudno. Po prostu śpi. Idź spać, Laura! Dobra, no już. Rosalia, co tak stoisz i czekasz? Rosalia! Idź spać. Max, no co ty jeszcze się z tym Igorem bawisz? Igor, idź już do spania. Dobra. I też muszę już dzień położyć.